Kilka osób y, pytało mnie, prosiło mnie właściwie, abym powiedział coś o obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Od jakiegoś czasu o tym nie mówiłem, więc cóż, ja w zeszłym tygodniu ostatecznie w dużej części wycofałem się z rynku kryptowalut. Sprzedałem, zredukowałem o dziewięćdziesiąt procent właściwie swoją pozycję na Bitcoinie. Wychodziłem z rynku po sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, a później jeszcze resztę sprzedałem po sto dwadzieścia trzy tysiące. Ethereum mocno zredukowałem już wcześniej. To samo z Solaną, wyszedłem bardzo korzystnie z niej i z kilku innych tych podstawowych. Także zostawiłem sobie pozycję na Bitcoinie, Ethereum, kilku altach na zasadzie long short. Te pozycje na Bitcoinie i na Ethereum są mniej więcej wielkościowo obecnie na poziomie standardowej mojej pozycji, gdy zajmuję ją na pojedynczych akcjach. Także to jest ten rząd wielkości. Uważam, że jest koniec tego cyklu wzrostowego, dlatego w ten sposób postąpiłem. Jeśli się mylę, no hard feelings. Mam za otwarte pozycje, które będę, z których będę się cieszył, gdy pójdą w górę. Jak może pamiętacie, ja w poprzednich filmach mówiłem wielokrotnie, że ruch Bitcoina w tym cyklu wzrostowym oceniam maksymalnie na między sto czterdzieści a sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeżeli by się tak wydarzyło faktycznie i Bitcoin wrócił do tych poziomów, to znaczy, że oddaję ostatnie piętnaście-dwadzieścia procent wzrostów. Nie mam z tym najmniejszego problemu, szczególnie że na tych pozycjach, których mi pozostałem, pozostało, mogę dalej to zarobić. Natomiast resztę zysków niemałych wycofuję. I uwaga natury ogólnej co do Bitcoina, Ethereum i innych głównych kryptowalut. Dla mnie Bitcoin stracił status aktywa kultowego, aktywa, na którym można mnożyć majątek jak króliki, na który może iść parędziesiąt razy w górę i tak dalej. Nie, to już nie te czasy. Dużo osób mówi, że Bitcoin będzie tam za dziesięć lat po, po milion dolarów. Bardzo głęboko też w to wierzę, tylko nawet gdy to okaże się prawdą, to wcześniej moim zdaniem zaliczy spadki. Po drugie, jestem w stanie wskazać na tradycyjnej giełdzie kilka co najmniej spółek, które moim zdaniem w ciągu najbliższych dziesięciu lat również wzrosną tam około osiem razy. Przy znacznie mniejszym ryzyku przy inwestowaniu w nie, przy możliwości jasnego określenia e, wartości godziwej tego aktywa, w przeciwieństwie do nadal jednak do kryptowalut. Także dla mnie jest to po prostu aktywo w tym momencie już jak każde inne. Leży sobie w portfelu, czeka na lepsze czasy. Jeżeli Bitcoin spadnie, jeżeli się potoczy scenariusz, że to jest koniec cyklu wzrostowego, rozpocznie się cykl spadkowy, na pewno w pewnym momencie będę na rynek wracał i dokupywał grubiej. Jeśli jednak się mylę, no hard feelings, pójdzie w górę z tą resztą, co mam. Również będę się cieszył. Znam ludzi, którzy